To gimnazjum stało jedno z najwyższych w Polsce. Gimnazjum dawniej było, gdzieś powstało w, z początkiem dziewiętnastego stulecia. Do tego gimnazjum uczęszczał urodzony w Lublinie Wincenty Pol i nasze gimnazjum nie było imienia Wincentego Pola. To było gimnazjum na wzór Terezjanum Wiedeńskiego, a więc osiem lat łaciny, siedem lat niemieckiego, cztery lata greki starej, kultura klasyczna, no i inne przedmioty, geografia, historia i tak dalej. To było nadzwyczaj dobre gimnazjum. A w moim gimnazjum, a więc starszymi kolegami, to był pierwszy Wincenty Pol, prawda? Błogosławiony Jan Beyzym, a później był wybitnym też profesor Aleksander Brückner. Pamiętam, że w trzydziestym pierwszym roku przyjechał z Berlina do, do gimnazjum do nas. Pamiętam, że ja akurat w tej ławce siedziałem, gdzie Brückner pokazał, że on tutaj też siedział. Tam były różne wymalowane, wyrżnięte scyzorykiem. No i ksiądz mówił, pamiętaj, Mieciu, że, żebyś wstydu nie przeniósł panu Brücknerowi, prawda, który ten jest na cały świat znany jako profesor. Prawda, jeszcze Władek Rubin, ostatni kardynał, który zmarł w tym, to też był moim kolegą, prawda, zresztą z Rubinemśmy byli w jednym, w Tarnopolu, na, na stacji, w jednym pokojuśmy mieszkali dłuższe lata, cztery lata, coś tak, że znaliśmy się dobrze. Dzięki temu Rubin, jak zostałem rektorem, a Rubin był biskupem, później kardynałem, prosiłem go, Władek, dla KUL-u załóż w Watykanie specjalne konto z wysokimi procentami. I w Banku Watykańskim KUL miał konto i tam doszło ponad dwa miliony dolarów się zgromadziło dla odbudowy KUL-u. Przecież jak został później nasz kolega, profesor Karol Wojtyła papieżem, no to wtedy wpadłem na pomysł, żeby zbudować jako pomnik kolegium Jana Pawła. Widziałem, że nasze papiestwo jest biedne, my raczej musimy jemu coś zbudować. Skąd zebrać pieniądze? Polonia kanadyjsko-amerykańska, właśnie ona dawała i ponieważ w Polsce wówczas były rządy komunistyczne i dolar oficjalnie bardzo mało znaczył, a był jednak bardzo wartościowy. W kraju trzy złotych za dolar, a sto, dola, sto złotych normalnie kosztowało. Wobec tego jakoś się tak złożyło, że Władek, prawda, założył dla nas konto w Banku Watykańskim, gdzie było ponad dziesięć procent znaczy dochodu z, ze złożonych pieniędzy. I to pozwoliło nam rozpocząć budowę dzisiejszego kolegium Jana Pawła, prawda.
Gierek, pamiętam, że kiedyś mi powiedziano, no panie prezydencie, no stoimy na przeciwnych stanowiskach, ja jako rektor. Wcale nie, odpowiada Gierek. Ojciec służy Polsce wedle swego rozumienia, a ja wedle swego rozumienia. No i dzięki temu można było wtedy pewne rzeczy więcej zrobić. Dzięki temu można było i uchronić uniwersytet od wielu gorszych wypadków i, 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 i spowodować jego wtedy. Uniwersytet nasz był pierwszym uniwersytetem w Polsce, jedynym uznanym przez międzynarodowe A U, Association Internationale des Universités, i F I U, Katolickiej Fédération Internationale des Universités Catholiques. A więc wtedyśmy mieli to jako uchodził za o wiele. Na pierwszym miejscu staliśmy wtedy w, w, w takim rankingu uniwersytetów wszystkich szkół w Polsce. Tak, dlatego, a później jeszcze ja jednak sprowadziłem w porozumieniu z kolegami do, do Star-, z Krakowa do Tarnopola, no, Karola Wojtyłę, który później kolega został papieżem, prawda? Tutaj dwadzieścia cztery lata był profesorem naszym, tak. No a jak to się stało, że do Krakowa dojeżdżałem, ja służąc do mszy świętej, przeor Dominikanów mnie nie pytał, napisał list do prowincjala, że ja chcę wstąpić do Dominikanów. List przyszedł od prowincjala przyjmujący mnie do Dominikanów i musiałem od razu z wojska zwolniony jechać do Krakowa, do, do, do nowicjatu. To był, to był koniec czerwca trzydziestego dziewiątego roku. Dojechałem po tego, koledzy się śmiali, że uciekłem. No, mówię, ja wrócę, jak nie będzie mi się podobać, to wrócę, ale wojna wybuchła i musiałem zostać. W czterdziestym roku, jak nas gonili Niemcy, bo nie wolno było studiować, to myśmy do Lublina uciekli i byłem świadkiem, jak likwidowali pod zamkiem ulicę Szeroką, żydowskie osiedle całe puścili z dymem. To było drugiego stycznia czterdziestego pierwszego roku, koniec osiedli żydowskiej w Lublinie, to wszystko Niemcy zapędzili ich do getta, a później Wywieźli. W Lublinie miałem do Rzymu jechać w czterdziestym szóstym roku. Zrobiłem u Woronieckiego tytuł, po łacinie zresztą pisząc, z, z filozofii. Kazali mi jeszcze z teologii zrobić doktorat, no i pojechać do Rzymu, bo to ten. Ale mnie rząd nie puścił i wobec tego przyszedłem do K U L-u wykończyć w czterdziestym siódmym roku doktorat u Slomkowskiego zrobiłem. W ciągu ilu zacząłem pisać doktorat w grudniu, dwudziestego pierwszego grudnia, a siódmego marca skończyłem. W Krakowie od czterdziestego szóstego roku już byłem profesorem fi-, filozofii. I wykładałem filozofię od czterdziestego szóstego do pięćdziesiątego czwartego roku. Stale bardzo dużo przy kleryków, zwłaszcza zakonnych. Ja miałem słuchaczy, ponad trzystu słuchaczy w Krakowie. No i później tutaj Stefan Świeżawski i inni, no, zobaczyli, że ja tam mam powodzenie, tu potrzebowali, no i zgłosili się do prowincjała, żeby mnie do, do Lublina. A byłem też w Lublinie, kończyłem tę i znałem już Lublin, poznałem. W czterdziestym siódmym, ósmym byłem na K U L-u, a od pięćdziesiątego pierwszego roku już byłem zastępcą profesorem na K U L-u. No więc z Lublina najbardziej mi się podoba yy, Rogóźno, gdzie jest i jezioro, i lasy, i dom. No Lublin jest w tej chwili rzeczywiście zaczyna, ma świadomość, zaczyna pełnić funkcję no, przedwojennego Lwowa jako, jako, jako taki, no, tego, który kulturę europejską, kulturę zachodnią w jakiś sposób reprezentuje. Żaluję bardzo jedna rzecz. Duży upadek kultury humanistycznej. Dzisiaj mamy w Lublinie tych pięć państw wyższych uczelni, prawda? K U L, U M C S, dwie akademie i Politechnika, prawda? No ale no, udało się, byłem chyba z Lublina chyba pierwszy, który, który, który stał się członkiem Polskiej Akademii Nauk. Starałem się, żeby tutaj w Lublinie to się z początku nie udało, mimo że z Jaruzelski, z Jaruzelskim gadałem, żeby tu można było utworzyć w Lublinie oddział Akademii Nauk. No dopiero młodsi koledzy z U M C S-u i z tym jakoś to, speł-, te, to spełnili, ale to były. A więc Lublin ma pełni ważną funkcję kontaktu.